Obecna wystawa Włodzimierza Puchalskiego w Międzynarodowym Centrum Kultury w Krakowie przywraca jego postać do historii sztuki, szczególnie do historii sztuki lwowskiej i historii Lwowskiej Szkoły Fotografii, do której Puchalski należał wraz z jego nauczycielami Henrykiem Mikolaszem i Witoldem Romerem. Przywracamy też Puchalskiego do jego rodzinnych miejsc, czyli do miasteczka Wielkie Mosty pod Lwowem, a też do sąsiedniej wsi Butyny, do której Puchalski rzeczywiście wracał pod koniec lat trzydziestych z ekipą badaczy, która badała zdolność bocianów do powrotów do rodzimych gniazd po wysłaniu ich na dość dalekie dystanse, nawet do Palestyny. Instynkt domu jest określany przez naukowców jako homing i właśnie wynieśliśmy to słowo w tytuł wystawy.